Jestem w tej chwili w Tychach na ulicy Burschego. Jadę do skrzyżowania z ulicą Budowlanych. Na tym skrzyżowaniu będę skręcał w lewo. I zobaczcie, jak tutaj trzeba uzbroić się w cierpliwość do tego, aby w to lewo pojechać. Już tutaj za wjazdem na markety tak naprawdę do dyspozycji w kierunku ulicy Budowlanych mamy dwa pasy ruchu, ale do tego miejsca ten pas jest jeden. Większość kierujących, większość tych pojazdów zamierza na skrzyżowaniu, przez skrzyżowanie jechać prosto. Tak naprawdę niewiele pojazdów ustawia się tutaj do skrętu w lewo w Budowlanych. No i co za tym idzie, widzimy tak naprawdę pas wolny do skrętu, stojąc gdzieś tam hen daleko, a wyjechać na ten pas w żaden sposób nie możemy.